W miejscu, w którym dochodzi do zbiegu dwóch dróg, ustawiono znak ustąp pierwszeństwa od strony wjazdu właśnie na ten pas rozbiegowy. Ten znak ustąp pierwszeństwa służy jednemu. Mówiliśmy o tym wielokrotnie w naszych programach. Żeby gdy znaki poziome staną się niewidoczne z jakichś przyczyn, no albo nie odmalowano, co notabene byłoby dość dużym skandalem, albo prościej, byłby opad śniegu. No przed chwileczką mieliśmy coś takiego z tym, że taki śnieg to znakowania poziomego nie zasłoni, ale bywa, że to jest gęsty śnieg. I mimo że takie miejsca są odśnieżane w pierwszej kolejności, to jednak przez powiedzmy trzydzieści minut pokrywa śniegu może spowodować, że ktoś pomyśli, wjeżdżam z prawej strony, jestem z prawej strony w stosunku do tych pojazdów, no to mam pierwszeństwo. W związku z tym ustawia się znak ustąp pierwszeństwa, żeby nie było wątpliwości, że ta właśnie droga